Cześć, z tej strony Football Yoda i w dzisiejszym odcinku zobaczycie recenzję od tego magazynu. Na wstępie możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, żeby kolejne filmy Was nie ominęły. I już bez przedłużania zaczynajmy. W tym magazynie jest figurka Thora. Prezentuje się ona wyśmienicie. Potem zobaczycie, jak ona wygląda. Ogólnie bowiem, że ma dwie twarze, więc pokażę Wam dwie twarze. Mamy czternaście stron komiksu, dwa plakaty i jak zwykle misję. Komiks koszt, znaczy magazyn kosztuje piętnaście złotych bez grosza. I już zaczynajmy. Tu mamy jakąś misję, przygotuj się na akcję. Tu mamy jak zwykle, jak się, no, jak się jakby buduje Thora. Tu mamy też jakieś misje, tak jak zwykle. Tu mamy zapowiedź, już jest w sprzedaży, kom, znaczy magazyn z Lego City i tam jest, widziałem, że nie jest on zapakowany w takim woreczku, tylko że jest inaczej zapakowany, ale to tylko taka ciekawostka. Tu jest komiks. No i dobra, tu mamy, ko-, y, znaczy mamy tu jakieś z Lokim jakąś misję i plakat Hulka. Tak wygląda. I już wam pokazuję drugi plakat. A drugi plakat wygląda w ten sposób. No, bardzo ładny plakat. Taki można gdzieś go sobie powiesić. Ogólnie tak wygląda cały. No i okej, lecimy dalej. Tu jeżeli nie widzieliście, ja też nagrałem tego Lego Ninjago Legacy recenzję tego magazynu. Lecimy dalej, jakieś akcje mamy. Ogólnie tu są te mechy, ja właśnie nagrałem recenzję mecha Thanosa, bo go mam. Jeszcze nie widzieliście, to zapraszam. Też możecie zobaczyć, bo to naprawdę fajny mech. Tu mamy drugą część komiksu. Możecie sobie zwolnić tempo i sobie przeczytać. To już jest ostatnia strona. No i mamy fanarty związane z Thorem chyba? Nie. Wydawało mi się po prostu złoczyńcy z Marvela i tyle. Tu mamy jakiś konkurs, nam trzy mechy Thanosa, jeden mech Ironmana i zestaw jakiś Kapitan Ameryka. No, jakiś zestaw z Kapitanem Ameryką. A w kolejnym magazynie właśnie będzie właśnie Kapitan Ameryka, świetna figurka, zwłaszcza że ma włosy dodane, tarcza i hełm. To jest świetne, bo jak, tak na przykład jak jest Thor, to nie dali mu tego hełmu, co ma tam w komiksach i ogólnie. A tu mamy włosy, ma, widzę, że jeszcze będzie miał dwie główki, naprawdę świetnie.
O, tu jeszcze jest, co będzie w LEGO Star Wars magazynie. Nie będzie recenzji, bo ja nie kupuję takich myśliwców i tak dalej. I tu mamy jakieś karty z LEGO Jurassic World. No i tak prezentuje się cały magazyn. Teraz przejdźmy do figurki.
Dobra,
A figurka prezentuje się w ten oto sposób. Jest naprawdę dobrze wyposażona, bo ma i pelerynkę, i włoski, i Mjolnir, i jakieś jeszcze pioruny w ręce, tak jak miał Jay kiedyś tam, jakiś tam chyba w stroju W Crew. No i tak to wygląda. Torsik jest naprawdę wyśmienicie zrobiony do Thora. No. Tak właśnie wygląda torsik, bardzo dobrze zrobiony. Tak wygląda główka. Peleryna to jak zwykle, pelerynka taka czerwona zwykła. Na nóżkach nic nie ma, nadruku żadnego. Plecki tak wyglądają, też bardzo ładnie. Rączki, na rączkach też nie ma żadnych nadruków. Główka bardzo dobrze nadrukowana. I jeszcze ma drugą główkę, drugą twarz. Ok, teraz dobrze widzicie tę drugą twarz, a jednak nie. Ok, widzicie, ajajaj, ta kamera. Ok, teraz widzicie bardzo dobrze tę główkę. Właśnie tak się prezentuje. Bardzo ładnie. No i już, o, znowu widzicie, teraz było najlepiej, ale już nie ma. No a tak wygląda właśnie ta pierwsza główka, taka zwykła. Ogólnie mamy jeszcze Mjolnir. Najzwykl-, najzwyklejszy po prostu młot. No i jak już mówiłem, takiego piorunika. No i dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, cześć! O, jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że ten magazyn z Kapitanem Ameryką będzie siedemnastego czerwca, więc będzie trzeba trochę poczekać, no ale się opłaca. To by było już na tyle, powiem to jeszcze raz. Trzymajcie się i cześć!